Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Teardowna. Dzisiaj trochę w nietypowym nie, tytule, który przeczytaliście, robimy napad na Cayo Perico. Przynajmniej tak było napisane w modzie. Zobaczymy, ile to, ile w tym prawdy. E, będzie ciekawie, myślę. Wiecie, będziemy, będziemy robić rozpierduchę po całości, nie? Ale dobra, przechodzimy do gier. Dobra, jesteśmy z powrotem. Już tutaj na naszej wyspie nie było żadnych animacji, dlatego tutaj nie było co wam pokazywać za bardzo. Mamy sobie mody tak, Duma. Dużo Duma. Jakoś specjalnie ich nie pobierałem, przyznam się od razu, ale mamy tutaj sobie Duma, mamy jakiegoś shotguna z Duma, wszystko, wszystkie bronie w sumie, nie? Więc sprawdzimy od razu, ile mój komputer w ogóle wytrzyma. <laughs> Bo nie powiem, ciekawi mnie to. Eee, więc tak, jak to tu wszystko działa teraz? Tak, drzwi możemy otwierać, okej, gdzieś jesteśmy. Latarka by się przydała, nie pamiętam, czym się włączało latarkę. F, dobra. Teraz możemy się poczuć jak w prawdziwym horrorze. Tu chyba nie możemy nic zrobić. Okej, tu mamy naszą łódź, jak widzicie zresztą, proszę bardzo, tam sobie jest. A my przechodzimy do rzeczy, tylko zostawimy po sobie znak. Czekajcie, to jest aut- autograf. Szt. Robimy tak, tak. No proszę bardzo, widać, że byłem, byłem. Wbijamy na pełnej. A, bo tak można zoomować jeszcze. Wypadł mi z tymi świecami. Nie ma tu nic. Gdzie są pieniądze? Halo! Wyskakiwać z kaski. Ty no. To miał być napad, nie? Chyba że to się coś będzie pokazywało. Lokalizacje, cele podstawowe. Ej, bez kitu są cele! O kurde! Ej, dobra, to jest normalnie jakbyśmy mieli misję w Teardownie. O co chodzi? Dobra. A w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, mamy w ogóle polskie napisy w końcu. Okazało się, że były, <laughs> ale ja byłem ślepy. Dobra, e, to idziemy tu. Moment, bo... Dajcie mi jeszcze luknąć jeszcze raz. Tu przede mną. Dobra, dobra, ty, no wbijamy! Ej, jest bez kitu, jest alarm nawet! Ej, czyli to trzeba przykminić w ogóle, dobra. Czyli tak, tu mamy jeden, weźmy to sobie jakoś zaznaczmy. Zobaczymy, co to piła potrafi zrobić. O, ty, dobra jest! Okej, eee, czy da się tu zostawić jakiś znak? No nie mamy za bardzo czym. Perico Pistol. U. Czy coś tu jeszcze? Bo to jest, to jest z tego moda, bo ma, ma nazwane Perico, nie? Więc jakby... Nie widzę tu innej możliwości. Dobra, mamy tak, to, tu mamy dwa cele też główne i tu mamy jeszcze jeden. To są wymagane cele, żeby wrócić do naszej ucieczki. Tu jest ucieczka. Pojazd ewakuacyjny. Aha, czyli my motorówką sobie przypłynęliśmy, ale nią nie uciekamy. Rozumiem. Czyli w sumie i tak finalnie od tego zaczynamy. I najlepiej mi się wydaje, że będzie pobiec tu, tu, tu. Po drodze może zrobić jeszcze te dodatkowe, nawet można chyba nimi uciec. No zobaczymy, jak to wygląda w ogóle z tymi dodatkowymi celami. Ej, kurde, powiem wam, że teraz się najarałem, jak zobaczyłem, że naprawdę są tutaj te...
Kurczę, wszystkie te... No! Obiektywy, nie? Ja! Nawet nie chcę, ile gościu musiał przy tym siedzieć, żeby to zrobić. Przynajmniej się wydaje, że to nie jest takie proste. Powiem tak, od razu mówię, nie zweryfikuję wam, jak to w zupełności wygląda dobrze w porównaniu do napadu w G T A, bo tego napadu nie zrobiłem. Przyznam się wam bez bicia, nie, nie zrobiłem. E, więc niestety tutaj jestem zdany na was. E, dobra, tu mamy cash. Tam było złoto, to jest ten główny obiektyw. Gdzie jest drugi? Drugi jest też gdzieś tu obok. Czyli wyżej zapewne. Nie da się wejść wyżej. Pokaż mi. Na wysokości gracza piętnaście metrów przez... Aha, czyli to, to nie jest do, to jest dodatkowy. Niżej mamy te główne, dobra. O, tu jest zejście. Mamy, mamy zejście. Jakieś. Tak, tu się coś nad podświetla. Safe chyba. Jeśli się... Robimy dziurę w ścianie. Niu. Dobra, to miejsce kojarzę, że to coś, coś, coś... Dobra, w sumie miejsce nie mówię, bo miejsce myślę, że tu jest dobrze odwzorowane. Że tutaj to nie ma nad czym się zaraz zastanowić. Dobra, tu mamy jedną rzecz, tu mamy drugą, tu mamy safe. Cel podstawowy, tak. Ale ten safe musimy jakoś zabrać. A czekaj, jest napisane, jest, było napisane. E, Dam in water, dobra, musimy to utopić w wodzie. Dobra, bierzemy go ze sobą. Nie wygląda, że miał jakieś czujki, więc myślę, że nie będzie problemu. Kurde. Ściana nam przeszkadza! Wypadł z tą ścianą. Chodź. Ja nie wiem, jak my chcemy go poza... A nie, bo tu i tak nie było widać schodów. Ty, a nie da się w sumie zrobić dziury tuż do wody? Nie da się. Eee, trzeba stąd jakoś wyjść, nie? Tu mamy... Coś? Nic. A tu jest jakieś oficjalne wejście? A to jest woda. Tylko ciekawe, czy nam zaliczy to. Dobra, mamy, myślę, odpowiednią dziurę, to na pewno powinno się zmieścić. O, ej, tak jest szybciej. Przynajmniej przez chwilę było. No dawaj, lecisz tam. O kurde, aż mi wywalił. O, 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 o! Dobra, w dobrym miejscu. To, to go trzeba w dobrym miejscu złapać. Wtedy działa. Poszło! Zaliczyło nam tą wodę. Dobra, S. Essa, essa. Dobra. Eee, wychodzimy. Tu mamy główny hall. Okej. I my teraz jesteśmy przy... Tu mamy główny, kolejny obiektyw.
No w G T A może by tak, by tak, by tak nie zrobił tych dziurek w ścianie, ale to nie G T A. Tutaj o to chodzi, żeby to całe zmiażdżyć. Eee, nie, wyjdź mi z tym. Same do piły. Tu mamy główny, dobra. I to w sumie pójdzie szybko. Mamy już safe jakby zabrany. Zobaczmy w ogóle ten cel dodatkowy w tym domku. Bo może one nie są podpięte. I wiecie, i nie będzie nam pokazywało czasu w ogóle jakby na nich, jak sobie je zbierzemy. Tylko najpierw trzeba znaleźć jakieś pomieszczenie, które cokolwiek będzie miało w sobie, nie? Bo dużo pustych tu jest. Ale i tak co jak co szacuneczek dla osoby, która to zrobiła. No kurczę, no zrobić coś takiego. Naprawdę nice, nie? Eee, tam? Coś? Nie. Ej, czyli mamy nawet drugą opcję. Patrzcie, można ten kręcić. Heh. Fajnie. Eee, nie ma nic. Tu. I też ma czujkę. Czyli tu by się przydało zrobić jakieś wejście. Tylko że to myślę, że jest troszkę niemożliwe. A chociaż mamy deski. To za pomocą desek sobie zrobimy. Gdzie jest? Dwójeczka, dwójeczka. Dawać deskę. U, w ten sposób. Dobra. Ale nie spadaj. Dobra, damy radę. Wejdziemy po tym. Jakoś. Da się? Da się. Fajnie, okej. A jak to działa? Aha, no ee, myślałem, że będzie jakaś fajniejsza animacja, no trudno. Dobra, ja myślę, że jestem gotowy. Tu jest, tu jest, mamy najcięższy etap tu na dole. No bo palcem pokazuję, a wy nawet nie widzicie, jakby stan umysłu totalny, nie odklejka. Więc wjeżdżamy tu, bierzemy ten dodatkowy, wjeżdżamy tu, bierzemy główny, dodatkowy znowu, dodatkowy z piwnicy. E, więc będzie trzeba się dostać do wejścia do piwnicy, które było tu. Tu jest schowane, więc idealnie bierzemy tak, tak, tak. Tu główny, na samą górę lecimy tu po dodatkowy, po ten i lecimy prosto do samochodu. Myślę, że się uda. Więc myślę, że jazdunia, nie? W którą stronę mamy tylko biec? Za siebie. W tamtą. Tamtą mańkę. Gdzie to było? Tam. Nie wiem, no tu padaki idzie dostać. Dobra. Lecimy z tematem! Po co sobie zrobić dziurę wcześniej, żeby to normalnie zabrać, ale przecież... Ale kurde, mieliśmy tam deski! Ja pierdzielę, odkleiło mnie totalnie, odkleiło mnie. Dobra, bierz to. Szybciej, dawaj, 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 bo nam czas leci. czterdzieści sekund nam zostało. A czasu jest mało, nie możemy nawet sprintować, bo w tej grze się nie da. Dobra, jesteśmy już tutaj. Pyk. Dobra, zabrane. Wbijamy do góry. Gdzie było wyjście? Nie ma wyjścia! Tu jest. Dobra, mamy, mamy. Dobra, wyjazd, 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 wyjazd. Gdzie jest ten cel główny? Tu był.
Nie, to jest dodatkowy! Dlaczego to jest dodatkowy? Dobra, idziemy tam. Tu był gdzieś jeszcze główny. Widzę go, widzę go, błyszczy się. Nie no, ale czas nam się skończył. Nie, nie! No i nie da się go przedłużyć. Możliwe. Dobra, w ogóle sprawdźmy te bronie tak swoją drogą. U. Ej, fajnie wygląda. Wizualnie mega. Nium. Ej, nawet są te, patrzcie. Mamy te umiejętności z Dooma. To się przegrzewa, tak? To są załadowane i pyk. Ale beczka. Dobra, tu mamy minigun. Doomowy minigun. Niu. Rozpierducha totalna. Yy, to jest to, to jest shotgun. No tak, to shotgun, nie? Zwykły. Doom Rocket Launcher. No typowa rakietnica. A, i mogę sam jeszcze wybrać, kiedy ma wybuchnąć. Uuu. O kurde, ale aż zlagowało. E, I tu mamy coś takiego. O, ja pierdykam! O nie, to nam misję zaczęło! Ale muli! O ja! Ej, dobra, F P S-y nam wróciły, okej. Ale jak to polagowało w ogóle? A, tam nam zaczęło, dobra, trudno. Karabin laserowy, to to nie, to nie jest z Dooma nawet. Mod to sprawdzaliśmy, że jest mechme. A, i to byłoby wszystko. Ale możemy rzucać banany!
Banana, banana.
O, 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 zabiję się zaraz przez przypadek. Aha, skończyły się. O nie, czyli mamy jeszcze ograniczoną amunicję. Dobra, ciutnią. Rozwalamy tą wyspę! Gdzie to jest? Niech laguje! O kurna! Co tu się dzieje? O jeny. Dobra, dawać dwa. Marczowy wali errora. Blue screen będzie. Trudno. I, ale tu się dzieje. Patrzcie, jaka tu jest dziura została. O kurde. Jest moc. Dobra, na koniec, no. Dobra. Jesteśmy z powrotem na drugiej mapie innej. Nie będziemy się tam tym aż teraz tak zajmować, bo to bez sensu. Eee, tak, teraz mamy wszystkie bronie. Wszyściuteńkie. No, dmuchawę jakąś. Dobra. Kolejna mapa z G T A. Eee, tym razem mamy te dwa wielkie wieżowce z F I B i tego drugiego. Tu miała być chyba ulica, ale coś poszło nie tak. Ewidentnie tu miała być ulica, ale coś poszło nie tak. Na pewno kojarzycie miejscówę. I o co chodzi? No będziemy sprawdzać, co się stanie, jak... No spróbujemy w ogóle rozwalić najpierw ten budynek tak, żeby on zleciał na ten. Mega mnie to ciekawi, co się stanie, więc przejdźmy do rzeczy. Zamiast teraz znowu gadać wieki. Zrobimy to, myślę, że minigunem, albo najszybciej. I co się wydarzy? Co to się wydarzy, widzę? Ej, czemu to jest niezniszczalne?
Aha. Czy ja mam się czuć oszukany? Kurde, w ogóle tutaj co się dzieje? Ej, no to miało jakby, wiecie... To, to bez kitu rzeczy, których się nie da rozwalić. Sprawdzamy to. Ten budynek musi pójść z dymem. To sobie radzi. Zobaczcie, że to sobie radzi, to naprawdę to rozwala. Patrzcie, spada, spada! Leci! O kurde! Ale lagi, ale lagi! O ja, za dużo jest chyba już. <laughs> O ja pierdzielę. Leci świetnie! Leci dobrze na drugi budynek! Jednak nie! Jednak nie! Jednak leci na mnie. Ojeny! Co tu się dzieje? Ja nie mogę, mój komputer nie wyrabia. Biedny, biedny, on nie wytrzyma. Po dzisiejszym dniu będzie miał tak dość. Ale cóż, to wymaga poświęceń. Ale jak to ladży! O kurde. Ej, no jest tragedia. Dobra, zobaczmy. Mamy naturalne slow motion w tym momencie, nie? <laughs> Dobra, i co? I co? I co? I co? I, i, i? Aha. Nic się nie stało. Dobra, jesteśmy już na kolejnej mapce. Tym razem już tej zwykłej e, od twórców. O, ty, tu nawet jest Monster Truck. Wow! Mamy Monster Trucka. Sprawdzamy, no, co, co, jak sobie tutaj poradził mój komputer w ogóle. Przy tych wszystkich modyfikacjach z Dooma, bo no powiem wam, że naprawdę te modyfikacje z Dooma mają moc, nie? Mają moc, totalnie. Się nie spodziewałem tego wszystkiego, co tu się w ogóle działo, nie? Dobra, ee... No my myślę, zacznijmy spokojnie, nie? Od takiej rakietnicy. Tam. Ty, albo? Ty, mam lepszy pomysł. Spróbujmy wywalić tą w ogóle całą wieżę i zobaczymy, co się stanie. Co ty myślicie? Ja myślę, że to będzie mocne, bo po pierwsze wszystko tu jest na lince. Więc jakby nie patrzeć według fizyki, e, jak patrzy, nie patrząc na to, że ta gra jakkolwiek ją posiada, nawet no, w sumie nawet nie jakkolwiek, a porządnie ją ma, to cała reszta powinna pójść z tym. Więc pora to przetestować. Dobra. Pyk, pyk, pyk. I ostatnie. I poszło. I co? I co? I co? I co? I, i nic. Złapać tego się nie da. Dobra.
Coraz bliżej celu jesteśmy. Dobra, e, weźmy coś innego w takim razie. Skoro to ma problem, to weźmy sobie... Ale weźmy sobie shotguna na przykład. O! Dobra. Powoli, powoli do przodu, jak to mówią, nie? Ale to się cały czas na czymś trzyma, ty no. O, jest, idzie! A może te linki po prostu trzymają. I co? Pociągnie coś ze sobą? Aha. Zawiodłem się. Traf, traf, trafiło. Drugie. Zaraz jak dupnie, to z impetem. Idzie, idzie w budynek! No i... No tyle by było, nie? No się dzieje. Wow! No dobra, no cóż. Ee... No to, no to, to nas szczerze nie zadowoliło. Dlatego myślę, że pora iść już na grubsze sprawy. Bo na to, na to czekacie, myślę. Myślę, że na to czekacie. Dobra. Tak, my co, czym, czym rozwalamy? No znowu tym? Sprawdzamy, jak teraz przetrwa mój komputer? Aura. Jazdunia. No i patrzcie, to chodzi płynnie, nie? Zobaczcie, że to normalnie... Dobra, troszkę tam ladży. O, dostałem w łeb. Ale w miarę możliwości chodzi co jak co płynnie. A tam to normalnie się prawie nic nie dało zrobić. Dlatego ja myślę, że tam ta mapa po prostu jest tak mechme zrobiona. E, pod względem tego po prostu ile jest jakby... Ile jest e, wszystkich rzeczy tam napchanych, nie? E, I przez to po prostu ma problem. Dobra, wywalamy ściany! Jak myślicie, co, zro co zrobi Donio w takim miejscu? Oczywiście, że wielki rozpiździel. O kurde, ty ja nawet nie wiedziałem, że to ma taką opcję! O ja pierdzielę, jak to nawala, jak głupie! Ej, dobra, sprawdźmy to. Ustawmy się. O kurde! Ej, to ma moc! To ma naprawdę potężną moc. Co to jeszcze mieliśmy? No to mieliśmy tą piłę. Tą piłę to w sumie sprawdziliśmy chyba tak, jak chcieliśmy. A, tu jest samochód. Proszę bardzo, jeszcze jeździ. Nie, nie jeździ. Stan pojazdu jest jednak zerowy. Piła, która przetnie wszystko. Miło. I jeszcze to, że możemy sobie... I idź mi z tym. Z tym też. Że jakby możemy sobie tą... Nie wiem, co to ma nam wprowadzić do rozgrywki w sumie. Bo jakby do góry, góra-dół nie mogę, nie? Tego przenosić. Jakby tylko mogę tak sobie na boki tym kręcić. Więc tak za bardzo nie wiem, co ma mi to dać do życia ee, i zmienić mi tutaj w rozgrywce, ale spoko. Dobra, jazda z tymi budynkami, niech to walnie totalnie. Niech to dupnie. Mm, nie ma kibla. Tyle w temacie. Przykro mi. No nie, trzeba po krzakach.
I teraz. No znowu tak mechme. Dobra, rzućmy ba- bananami. Banana! O, ale leci! Fajerwerki, no mamy nowy rok. Nium! Zdechnę zaraz. Chyba nieśmiertelności się tu nie da włączyć akurat. Nie, no to jest satisfying, nie? BANANA! La bombardo! Dobra, poszło porządnie, nie? A teraz uwaga, kolejna rzecz satysfakcjonująca potężnie w tej gierce. Czyli gaśnica. Cudowna rzecz. No, nie, to jest mega, dobra. Eee, czas zrobić jeszcze większy. Dobra, jedną tu, potem drugą tu. I od razu damy trzecią. Leć! O! Teraz dopiero są problemy. Ja, ale z tą bronią to osiągnięcia to w ogóle idą w sekundę. Bo jest osiągnięcie zniszcz na przykład dziesięć tysięcy bloków, albo dziesięć milionów i tak dalej, i tak dalej. I <laughs> powiem wam, że to jest trzecia mapa dopiero, a już mam kolejne osiągnięcie, nie? Tych właśnie niszczenia ileś tam tysięcy bloczków. Ale dobra, poszło to sromotnie, nie? <laughs> Tu można sobie kiełbaski grzać, jakby ktoś chciał. Nawet gaśnica sobie nie radzi za bardzo. No to może radzi? Nie no, radzi sobie. Radzi sobie, gasi. Dobra. Świetnie. Świetnie, bo chciałbym zobaczyć, jak to wygląda. Ten ogień mi trochę przeszkadza. Eee, niestety. No już, dobra. Dobra, jak to to wygląda po naszej wizycie? A na tabie? O kurde, dobra, na tabie wygląda jeszcze lepiej. Nawet tu mamy dziurę, żeśmy walnęli. Tutaj to ja wiem, że my dosięgnęliśmy, a tutaj na samym początku walnąłem, nie? Ej, dobra, to wygląda potężnie. O, tu mamy rafta nawet, można grać, proszę bardzo. Raft w Teardownie. Ciekawie brzmi. Ej, ja driftów nie robiłem. A! Aha, bo to się wywaliło! Nie, nad, nie, nad, nie, zastanawiałem się, co to jest, nie? Ale za Chiny nie wiedziałem. Dobra, ej, po, porządnie to poszło. To trzeba przyznać, że to poszło naprawdę potężnie. No, ale dobra. No chyba już tutaj nie mam co wam za bardzo pokazać, co najwyżej. Jeszcze tak dla was, na sam koniec możemy walnąć jeszcze taką jedną symboliczną. O, widzicie, co tu się dzieje, nie? Da się slow motion włączyć w ogóle? Poczekajcie, sprawdzę tylko. Ej, dobra. Mm, już odkryłem, jak zrobić zwolnione tempo. Nie wiem, czy tu mamy jeszcze jakiś budynek, który jest cały. Mamy tam. Dobra, to tam się przejdziemy i zobaczymy w zwolnionym tempie, co to zrobi z tym budynkiem ta broń, bo szczerze ta broń mnie tutaj najbardziej satysfakcjonuje, bo to jest po prostu tak mocarne. Uwaga.
To bo to w ogóle tak jakby... Ej, kurde. To... Ej, to, to jest zarąbiste. Stapia to wszystko po prostu. Ale patrzcie, jak to w ogóle wlatuje jak w masło, nie? Znaczy, cały budynek zniknął. Calutki zniknął, jakby... Wiecie, to nie jest tak, że tak rakieta se przeleci i tyle. To cały budynek zniknął normalnie. Ja. Dobra, a to coś się jeszcze stanie? Monster Truck dostał po dupie. Stopił się, proszę bardzo. Nie no, modyfikacje z Dooma do Teardownu to jest chyba najlepsze, co istnieje. No patrzcie, jak to w ogóle z tym leci, nie? Ja, nie no, to jest mega satysfakcjonujące, jak się na to tak patrzy. W tym zwolnionym tempie to w ogóle jest jeszcze lepiej. To był świetny pomysł, żeby znaleźć to zwolnione tempo. Kurczę, patrzcie, jak to jest teraz czyściutko. A kiedyś tu były budynki. <laughs> O kurde, dobra. Słuchajcie, no moi drodzy, no to by było na tyle w tym odcinku. E, w następnym myślę, że po, po kolejne mapy sięgniemy i będziemy zrobić jeszcze większą rozwałkę. Zobaczymy, co mój komputer jeszcze na to powie. Ja myślę, że on powie w końcu, że ma dość. E, ale dobra, dzisiaj podołał, e, nawet w tych cięższych sytuacjach. No, jeśli film się spodobał, to zostawcie jakąś łapeczkę w górę albo jakiś, jakiś komentarz czy coś. Możecie też w ogóle podrzucać pomysły, właśnie, podrzucajcie mi pomysły w komentarze, na, w komentarzach na jakieś mapki, jeśli macie. E, to sobie też potestujemy i na jakieś modyfikacje do, jeśli chodzi też o bronię. Ja jestem naprawdę otwarty na wasze propozycje. Z chęcią spróbuję, więc czekam, będę czytał, będę sprawdzał, walcie śmiało, nawet, nawet się nie wstydźcie, każdą mapę postaram się przetestować i każdą broń, którą mi tylko pokażecie. E, no chyba, że będzie jakaś taka trochę nie, nie, nie na odcinek, <laughs> ale zobaczymy. E, więc dziękuję za wam za oglądanie. Zostawcie oczywiście też subika, żeby być na bieżąco, nie zapominajcie o tym, bo później będą was omijać te teardowny czy inne jakieś serie. No, ale to już byłoby na tyle z mojej zbędnej papla- paplaniny, więc ja się z wami żegnam, na razie i do następnego odcinka, elo!